Dzisiaj jest ze mną
Natiklati!
i dzisiaj nagrywamy Just Dance! Ja w koszulce z napisem mojego kanału. Wpadajcie i subskrybujcie. Um, I zaraz właśnie będziemy tańczyć. Poczekajcie, ustawiam kamerę, ale patrzę się do góry, bo tam mamy drugią potem kamerę. Słuchajcie, um,
Weźmy krzesło.
no właśnie. Okej, <laughs> okay, za moją twarz.
Już da... O, patrzcie!
Poczekajcie.
Chwilka, chwilka. Od Laury.
Y, jesteśmy.
Od Laury A.
Y, jesteśmy już. Mm, Okej. Okay. Jesteśmy i mm, <laughs> nie musimy gadać. I wybrałyśmy już piosenkę sobie. To jest piosenka, my ją tak nazywamy ósma Oh my gosh, bo tak jakby tak się ona nazywa. Jak nas nie złapie, to będzie strasznie źle, widzowie.
Jestem tu na środku.
Aha. Próbuję zgłośnić. Próbuję, wiecie.
Dobra, odjdźcie.
Ja jestem już. Halo, wrócił do kamery, patrzcie. Czekajcie. Gorzej jak nas nie wyłapie, bo to jest bardzo możliwe. Tylko może muszę się dalej ustawić? Poczekajcie, bo my strasznie dawno w to nie grałyśmy.
Bliżej.
Znaczy ja przynajmniej.
Albo chyba nawet wyżej trzeba.
Czekajcie, bo nas nie chcę wyłapać. Ej! Halo, wyłap nas! Sorry, bo nas nie chcę tu wyłapać. Powinno, halo.
Halo.
Dobra, wiecie co? My tańczymy... O Jezu, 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 Boże! Wykryło mnie! Czekaj, ustaw się tak przy mnie tutaj. Nie, wykryj mnie, wykryj mnie znowu. Ej.
Nie wykryj.
Ale... Proszę.
I... Dobra, to ja. Idź sobie. No, to ja!
Tak. Czekajcie.
Czemu to jest za Laura?
Czekajcie, dobra. Wiecie co? Czekajcie, bo już prawie, prawie łapię. Czekajcie, ja się położę do latarki i tak o tu przejdę. Czekajcie, tak o. Tylko ludzie, halo. Sorry, ale mnie nie wyłapie. Nie wyłapie.
Więc ja będę wyłapana, a i... Ej.
Okej.
Kamerę mi przyjmiesz.
No Laura, to ja niespecjalnie. Dobra, gramy, słuchajcie, gramy nie na kamerkę, bo widzicie, że się nie da, więc odsuń się.
Dobra.
Odsuń się.
No. Dobra.
No odsuń się.
Dawaj dance. O, będę wyłapana.
Widzicie, tak się z nią gra. No bo nie słuchasz mnie.
Tak się gra z Laurą. Jestem tym na środku.
Ale odsuń się trochę tam. Ale odsuń się tam.
No, jestem na środku przecież.
Bo mnie nie widać na kamerze. Jestem tu na środku.
Oh my god. Oh my god. Oh, oh my.
The club is packed, I rap the rap. Ladies are in here from front to back, and they love my soul. I reply, baby girl, don't you know that I am the fly? Hands in the sky, don't ask why. Party on down with Big Bow Wow. I got style, got flair, got you right there.
O, good, good. Dobra, to są nasze wspólne punkty, załóżmy.
I got enough stuff to make you do that there.
Bo nasz
So
Nie, to moje.
obydwie, ale nasz obydwie są dwie.
do one, come on, just having a ball. Beware of the owner, cause the owner's a dog. I got y'all back off the wall.
No idź do przodu, czy tam do tyłu.
Ale musisz tam być na środku.
O, ej, a widzowie to widzą jak yy, yy, te tańce?
Tak, dlatego musimy <laughs> tak, tak.
Musimy perfekt mieć.
Wow, oh my god. Oh my god.
Żeby nas w kamerce w ogóle było widać.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say,
<laughs> Mam nadzieję, że taki będzie miał się
Oh my god. Oh my god.
Mam nadzieję.
Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say,
Oh my god. Oh, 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 oh.
baby, baby, wanna be my lady? Let's take a ride in my blue Mercedes. Green grass, sitting in the rain bed.
Ej, no, tak ruszają się.
Close your eyes so the dream lasts. No fade away.
Ale mi wyłapują.
Night will turn into amazing day.
Perfekt!
You and I, I and you. Let's do what lovers do. Do, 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 do that there. So do that, do that there. Do that there. So do that, do that there. Do that there. So do that, do that.
A nie wiem, czy w kamerce! To jesteśmy na ziemi.
Wow, oh my god. Oh my god.
A ty co tańczysz?
Oh my god.
Którego masz?
Środkowego.
Oh my god. Oh my god.
Też jak ty.
Oh my god.
Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god. Oh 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 no.
Sorry, że nic nie, nie mówimy, ale po prostu się tak skupiamy na śpiewaniu, na tańczeniu.
Oh my god. Oh oh my.
I przyłapało mój język.
Decydujcie w komentarzach, kto lepiej zatańczył.
Jeszcze jedno!
Tak, jeszcze
Wygrałam.
Patrzcie, je, jestem ja, ale zdjęcie Natalki.
Wygrałam.
No więc widzicie, grałyśmy razem, bo moje zdjęcie, znaczy jej zdjęcie, a moje tam. Dobra.
Dobra.
Ja patrzę się do góry, bo tam mam ekran jak coś. Um, mamy siedem, nie. O, tyle mamy. Um, continue.
O, pokaż dane tylko jeszcze, okej?
I patrzcie teraz, jak tańczymy. <laughs> Tak tańczyłyśmy. Jeżeli nie widzieliście tego w kamerze, to teraz możecie zobaczyć, jak my tańczyliśmy.
O, właśnie, e, wiecie co Laura ma? Bluzkę Violetta hej.
Tak, pokazywałam wam, tak, tak.
Zobaczcie sobie Laura.
I teraz będziecie wiedzieć, jak ja się nazywam.
Coś źle widać. Coś innego, teraz coś z dwójka, chłopak, dziewczyna to.
Ale nie, to będzie... Tak.
Albo, proszę, albo to na górze tamto to jest chłopak, dziewczyna.
Nie, to jest ciężkie. To?
Mówiłam coś w górę.
Nie.
Ty nudne.
Baby Sharka zatańczmy.
Coś nudne.
A jest te, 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 tego Baby Shark jest? Tata. Nie. A ty rozpuszczasz włosy? Nie.
Tata.
Tańczymy! Kto chce miłość w Zakopanym?
Ja!
Tańczymy miłość, miłość w Zakopanym!
No nie musi nas wyłapywać.
No dobra, nie wyłapuje nas, tańczymy dla zabawy i dla was oczywiście. Składam pada tylko. No, i troszeczkę tam, żeby na kamerce nas było widać. Bo w ogóle nas w połowie nie widzicie tak czasami. My sobie przeszkadzamy, bo jesteśmy tak blisko. O, ja już to w ogóle tańczyłam, ale tak słabo. Boże, ja już zapomniałam.
Teraz już wszystko wiem, bawiłem grubo się w Ameryce.
O, o Boże!
Palmami raj, mówi jedź, bo tam podobno
To jest Sławomir.
Pamiętasz,
Nie zdechłem mnie! Ja jestem głównym...
Już nie umiem tak.
O Boże! Rycerzem jestem ja! O wow, moje zęby! Au, idź rękami mnie nie bij. Ja specjalnie robię tak, żeby cię nie uderzać.
O. Szkoda, że oni widzą, co my tańczymy.
Dalej, teraz to! Drugą! Magdalena!
Lena!
Miłość, miłość Zakopanem! Polewamy się szampanem! Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy!
Ja!
Ale się zmęczyłam!
No mojego życia!
Ja się zmęczyłam! O! Wyłapało mnie! Ej, bo mnie bijesz!
Do mnie!
Ja się staram, żeby nie. A ty już nie...
A mnie musi widać, do tyłu, Laura.
Nie. Czemu to tak długo trwa? Ja już mam kulkę!
Mi się nie...
I drugą!
Laura, źle tańczysz. Ja jestem tym kotem.
Co?
Albo tym psem.
Ała! Nie bij mnie!
Przepraszam.
Miłość, miłość Zakopanem! Tu, tu, tu! Polewamy się szampanem! Tu, tu, tu! Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy!
Ja.
Oczy! Tu, tu, tu! Rozpędzona jak woda! Nie widać! Idź trochę do przodu. Nie do przodu? Bo do tyłu.
Oła.
Ja! Głosujcie, kto lepiej tańczył! W komentarzach mi napiszcie!
Oczywiście, że ja.
<laughs> Ale piękne zdjęcie!
Nie.
Ej, czekajcie, wiem gdzie.
A. Nie wolno pokazywać twojego pokoju. Ale masz ładne lalki.
Dziękuję. Dobra, znowu lecimy. Um, słuchajcie, kolejne to mamy i już dobiliśmy sobie też.
Sobie poprawiam włosy, więc nie widzę. Coś razem, coś razem. E, muszę się zobaczyć, dobra, nie. Poprawiam.
Mamy tu coś już, ale mi gorąco.
Coś razem.
Bardzo się zmęczyłyśmy i teraz zatańczymy coś razem. E, więc lecimy.
E, na początku było fajne.
O, popatrzcie, bierzemy tą kulę. Pyk. Przekręcamy.
No i już.
Ja mogę przekręcić.
Ja wyciągam i yy, jakieś coś, ja tego nie lubię, no ale dobra. I jeszcze raz. Kręcimy, żeby było dobrze. Kręcimy razem. Widzowie z nami.
Mm. Mm, ciężko.
Żeby była jakaś nowa postać czy coś.
O, szkoda, że nie ma łapeczki w górę.
Jest! Nowy awatar. Zostawiacie łapy do góry za ten nowy awatar.
I subskrypcja.
Tak, no my już koń kończymy, żeby was nie zanudzać. My otwieramy koleczkami. I tak my tańczyłyśmy.
Dobra, nudne to. Przełączaj.
Nie, żeby jak widzowie... <laughs> A, się tam wtedy wygasiło. Patrz, patrz.
Ej, gdzie walłam?
Patrz, czekaj, patrz, patrz, patrz teraz. Czekaj. Chwila. Zaraz wywali się.
A tu nam nie ma? Aha.
Czekaj, uwaga. <laughs> Dobra.
Zaraz wywalę, dobra. Zaraz wywalę.
Słuchajcie, kol... Ała, widzicie, co on robi?
Dobra, na górę idź, bo ja tam widziałam takie łatwe.
Teraz weźmiemy coś pod...
Na górę. Albo to na dole. I to po prawej, to na, na górę.
Dajcie.
To po prawej.
To?
Nie, po prawej.
A to jest sprawa.
Po prawej. Po lewej.
Nie to!
To!
To jest za ciężkie, bo już to tańczyłyśmy.
No.
No przestań.
No właśnie, to jest fajne. Pińka, pińka, pińka. Ja lubię trudne. A masz jakieś siedzenie jeszcze drugie?
Dobra, tańczymy to.
Jest, kocham cię! O, czemu po... Dlaczego uczyłeś może?
Ja jestem dziewczyną, tak? Yy, tak. Jak chcesz. Ja jestem dziewczyną, a Zorka jest chłopakiem. My tak zawsze robimy. Nie robimy! My to już tańczyłyśmy, żeby się nie myśleli, że co. A my to już umiałyśmy to myślałem, że to zrobimy.
Ale dobrze, ładnie, dobra.
Kamera! Nie! Dalej!
Ja to powinnam, ty powinnaś to z Wiktorem tańczyć.
Cicho!
A moje włosy. Ale to jest.
Dobrze, coś czego?
Ej, ale to miałeś.
Poczekaj, bo nie widać jakiegoś tego na kamerze.
Właśnie jak będzie...
I kości tak szczeliły.
Ej, ja to zrobię jeszcze raz.
No właśnie.
Ale weź tak trochę tak. O nie!
O Boże. A okulkę!
O nie! No!
Ała! Au! I opuść, opuszczaj!
To jest łatwe.
O, wykryła!
A zagramy drugie to same? Znaczy drugie innym chłopakiem.
Nie, już kończymy.
O. A bez nagrywek?
Nie.
Znowu nam wyszło.
Okręciła mnie. Weszła! O Boże! Ała!
Laura!
Nie powiadomiłam was o tym live'ie.
Laura kryj mnie.
Ale nieważne. Możecie teraz zobaczyć, jak tańczyłyśmy. No nie. Tak, ktoś nam puka do drzwi. I no. Jeżeli podobały wam się nasze tańce, choć tak się strasznie zmęczyłyśmy. O, patrzcie, tak tańczyłyśmy, widzicie?
Ciekawe, jak pójdziemy tak do tyłu, ja tak.
Na kamerce to wy teraz widzicie w tym, tak przyspieszonym tempie. Tak oto właśnie tak zatańczyłyśmy się, kręciłyśmy.
A bardzo.
Tak wyglądały nasze tańce i papa. Pa.
Pa, pa!
Dobra. Słuchajcie, jeżeli filmik wam się podobał, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał. A my się dzisiaj z wami żegnamy.
Żegnamy! Pa, pa!
Pa, pa!